Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jest to odcinek chyba czwarty z Dogefoota. Przypadkowo usunęły mi się odcinki, które miałem już nagrane i miałem wrzucić, więc Clash of Clans będzie jutro, jak będziecie chcieli. I ogólnie pozdrawiam Kacpra i pana Grzegorza bodajże, którzy napisali miły komentarz, więc pozdrawiam. Ogólnie sytuacja jest taka, że nie mam czasu nagrywać odcinków, więc odcinki będą się pojawiały w piątki i soboty. Może czasem w niedzielę, ale nie sądzę. A w inne dni tygodnia może wrzucę odcinek w środę, ale to już będzie odcinek o godzinie 18. Dzisiaj zrobimy sobie draft Dogefut. Nowy draft 3-5-2 weźmy. Mamy na początku, naszym kapitanem będzie Hazard. Hazard, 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 Hazard. Będzie to Hazard. Kane. Legenda jest, bardzo fajnie, mają jeszcze zgranie najlepsze. Idziemy pod Premier League, ponieważ Premier League jest dla mnie najlepsze. Tego... Ojej, chyba źle, chyba to nie było Premier League. Ale cóż, nieważne. Myślałem, że oni będą mieli zgranie z Hummelsem. No to obronę będziemy mieli chyba inną. Nie jestem pewien, ale wezmę ciebie. Bramkarz. Chyba będziesz ty fajny. Ta, będziesz git. Ogólnie trzeba zmienić chyba Hazarda. I jakbyśmy mieli robić pod naprawdę Premier League, to całą obronę. No nie, no nie zmienimy całej obrony. Jedynie co możemy zmienić, to pół obrony na ten moment. Ale nie więcej, no. Mamy SPD wreszcie, jakieś przyzwoite. Jest to draft średni, ale jest. Jest to, czego potrzebowałem. Przypadkowo kliknąłem w kolejną kartę. Jest to draft 188. Lecz myślę, że jeszcze coś się uda zamienić tego Dick. No i będzie git. Glik Polak, więc weźmiemy Glika.
SPD, nie ma żadnego SO, a jest SO, ale no to takie, którego nie chcemy. Weźmiemy sobie SPD. Lecimy dalej. Mamy tutaj Muniana, którego pewnie weźmiemy, bo ma najwyższy statystyki. Bramkarza już mamy, nie wiem. SO teraz potrzebujemy. Jest SO, bardzo dobrze. A słabe to SO. Ja tutaj pokombinuję i wracam do Was za sekundkę. A nie. Przepraszam, mam raka. Jeszcze trener, który nam pewnie doda tego zgrania, tak. Draft 189. Jeszcze tylko poukładam ławkę i widzimy się za chwilę. Jak widzicie, mamy draft 190. Ułożyłem sobie tylko ławkę rezerwowych. Bardzo polecam układać ławkę rezerwowych, ponieważ to często daje bardzo dużo tego... W sensie bardzo dużo może Wam dać, bo z draftu 189 na 190 nie jest tak łatwo przeskoczyć. I lecimy. Dzisiaj będzie tylko jeden drafcik, otworzymy sobie może z dwie paczki. No i tyle. Jak chcecie odcinek z kodami wszystkimi, bo mogę zrobić taki odcinek, długo on mi zajmie, ale mogę się poświęcić, no to piszcie. To zrobię dla Was taki odcinek, gdzie będzie mniej więcej 30 paczek, których ja miałem. Wszystkie te, co ja miałem, na pewno będą. Jeżeli chcecie się wzbogacić w Dogefut. No i co? On też ma 189, liczę na to, że nie przegram tego meczu i że szybko się ten odcinek nie zakończy. 1-0 dla nas, 2-0 dla nas. I to jest pewnie... Nie, to nie jest win dla nas. To jest win dla niego pewnie. Tak, to jest win dla niego. Był draft 190, no szkoda. Szkoda, że go straciliśmy. Moje itemy. Otwórzmy te paczki. Pierwsze club pack, bo najgorsze. Potem otworzymy gold packa i na końcu alpaka. No tak średnio bym powiedział. Ej, tam było coś chyba. Dobra, nieważne. Lecimy z gold packiem. I czy w gold packu coś będzie? Nic nie będzie. No więc co? 14 tysięcy nie jesteś prawie nic warty, ale ja i tak nie usuwam tych kart. Może kiedyś będą coś warte. Może coś innego. Może mi się przydadzą do jakiegoś SBC czy czegoś tak podobnym stylu. No i widzicie, tutaj już są trochę więcej warte. Powtórkę sobie sprzedam.
I zobaczmy jeszcze mój klub. W moim klubie się nic nie zmieniło, bo chyba nie grałem w tym czasie, co odcinka nie było. Ale teraz sobie zamienię jeszcze tego. No i co? Jeszcze coś mi się wydaje, że coś jeszcze miałem zrobić. Aha, miałem otworzyć kilka paczek. O nie, nie ma Right Route. No to jest średnio. To mogę wam otworzyć. <laughs> Co ja wam mogę otworzyć? Otwórzmy paczki plus. Dwie paczki plus 85. Wow, jest takie fajne. Silver jakiś. Napastnik. A, to jest legenda. Okej. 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 Jest to moja najlepsza chyba legenda, z tego co wiem. Muszę sprawdzić, ile jesteś, panie, wart. Tak, to jest moja najlepsza legenda. 1 400 000. Nie będziesz sprzedawanym. Przepraszam, ale spamię na grupie. Zostajesz w moim klubie na zawsze. Już mamy klub 190. Jest koks. No cóż, no to jeszcze jedna paczuszka i będziemy się powoli żegnać. To co, lecimy. Zwykła karta chyba. Napastnik. Nie, jest to ikona. Kolejna. Tylko że teraz zwykła. Tak, poniżej 90. No dobrze. Ciebie chyba wystawię za 100 tysięcy. I ogólnie wystawiłem kartę taką za podobną za około 50 koła. No i się sprzedała od razu, więc no polecam wystawiać takie karty brązowe. To była brązowa karta. A ja się z wami żegnam. Wystawię jeszcze kilka kart, ale to będzie w przyspieszeniu, więc cześć.
No i witajcie. Jak widzicie, kupiłem Messiego i mam zero prawie hajsu, ponieważ gość kupił przede mną za chyba 100 tysięcy mniej. No i na tym straciłem dużo, więc ja się z wami żegnam. Hejo.